TV24ReporterSky. Proszę Państwa, chciałbym Państwu dzisiaj zaprezentować bubel jakich mało. Mierne, marne, jakkolwiek tego nie nazwać, opaski doktora Levvina. Są one proponowane przez jeden z portali. Pokażmy portal. Portal nazywa się Gruper. Ja chciałbym zapytać tym Państwa, którzy pracują w tym Gruperze, czy oni wiedzą, co za buble są sprzedawane ludziom pod rzekomo niższymi, w rzekomo niższych cenach, prawda? Tutaj mamy jakiś wąż 59 zamiast 139. Proszę Państwa, te opaski, <clears throat> o właśnie, pokażmy, w takim, rozprowadza je w ogóle Galeriada w Warszawie. W takich to nędznych kopertach one są przesyłane. Przesyłka kosztuje 6 zł na koszt tych, którzy je chcą sprowadzić, czyli w tym przypadku mojej osoby, bądź nie daj Boże innych z Państwa. Opakowanie może i ładne, ale już ci, którzy sprowadzają je tutaj, a produkowane są w Chinach, to też pokażemy, nie pokwapili się co do tego, by przetłumaczyć, jakie używać, jakie zakładać. Poza tym, jak Państwo widzicie, opakowanie strasznie zmiętolone, wygniecione, ale to jest jeszcze mało. Tu niby tak estetycznie wyglądają, a de facto, proszę bardzo, to jest opaska. Pokażmy ją tutaj. Żeby tutaj chociaż była jakaś gumka powiązana z rzepem. A tak, no trzeba byłoby mieć, proszę Państwa, nogę konia, bo to jest akurat na nogę. To się nie ściąga. Te rzepy, one odstają. Poza tym jest to z tandetnego materiału wszystko zrobione i ja nie wiem, gdzie są te magnesy. Gdzie one są. Także jeszcze pokażemy, tu jest, prawda, druga opaska. Ja akurat to złożyłem, ale na miłość boską, kto z Państwa ma tak wielką nogę? Chyba tylko ci, którzy są inwalidami z jakiegoś powodu i mają otyłość.
Ja tego nałożyć nie mogę, bo bardzo mi odstaje to. Tu jest opaska na rękę. Przecież można to było z jakiejś imitacji skóry zrobić. Jedno zarówno jak i drugie. W każdym razie zapłaciłem za to 29 zł. No proszę Państwa, co tu kosztuje 29 zł? Proszę zobaczyć. Co tu kosztuje 29 zł? Żeby chociaż pokwapili się producenci, a ci, którzy zamawiają, powinni na to wskazać. Żeby była gumka z rzepem i trochę bardziej estetyczne. No i gdzie są te magnesy? Gdzie one są rozmieszczone? Jest to zwykłe naciąganie. Przypomnijmy, to rozprowadzane jest przez <clears throat> Grupera. Ja jeszcze się musiałem o to dość wykłócić. Rozprowadzane, tak jak tu jest napisane, Galeriada, ulica Warszawa, ulica Sarmacka 15, łamane przez 2. To jest podobno ten, który sprowadza. Proszę Państwa, jest to jeden wielki skandal. Za te pieniądze 35 zł z przesyłką, taką szmirę i taki szmelc, to jest zwykłe naciąganie. Proszę Państwa, no jak to się ściągnie, jak to nałożyć? A poza tym, gdzie jest gwarancja, że tak jest? A może doktor Lewin robi co innego? A ci, którzy to ściągają, nadużywają jego imienia. Chciałbym, żeby Gruper się ustosunkował do tego, co ja mówię i potraktował to jako dziennikarską interwencję. To jest, proszę Państwa, jeden wielki, zwykły bubel za 35 zł. Ileż ten materiał mógłby kosztować? Brak szacunku dla klienta. Uważajmy, proszę Państwa, na opaski Levvina, na Grupera, bo jeżeli to tak ma wyglądać i na Galeriadę, to ja dziękuję. To nie jest to, czego ja się spodziewałem. TV24ReporterSky.